No, cel na pewno jest powalczyć o zwycięstwo, chociaż będzie wiadomo bardzo ciężko z, tak, z taką drużyną jak Kielce.
Znaczy jeszcze o tym nie myślałem. E, My zaczniemy przygotowywać się od poniedziałku do tego meczu już w klubie. E, No my nie mamy innej możliwości, jak wygrać ten mecz. E, Będziemy starali się e, zagrać jak najlepsze spotkanie od początku, narzucić swój styl gry i no, my jedziemy tam po zwycięstwo.
Będziemy walczyć, a, a na pewno na drugi dzień będziemy walczyć o, jeśli by się nie udało z Kielcami, będziemy walczyć o, o trzecie miejsce z pełnym zaangażowaniem. Jest to dla nas bardzo y, poważny cel, nie, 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 nie będziemy tego odpuszczać. Później mamy jeszcze play-offy i najważniejsze mecze ze, ze Szwedami. Także ciężki okres nas czeka, dużo grania, ale mamy nadzieję, że, że, że na koniec będziemy się cieszyć.